Piotr i Iwona byli parą przez osiem lat. Ich związek w dwa tysiące piętnastym roku się zakończył. I choć kobieta niemal od razu rozpoczęła nowe życie z innym partnerem, to jej były narzeczony nie mógł pogodzić się z rozstaniem. Z każdym dniem miłość przeradzała się w nienawiść i chęć zemsty. Co wydarzyło się trzeciego marca dwa tysiące piętnastego roku? Zostań i posłuchaj. Jadowniki to wieś położona w województwie małopolskim. Od Krakowa dzieli ją zaledwie pięćdziesiąt pięć kilometrów. Mieszka tu lekko ponad pięć tysięcy mieszkańców, którzy tworzą prawie tysiąc pięćset gospodarstw. To właśnie tutaj miały miejsce wydarzenia, o których dzisiaj chcę Wam opowiedzieć. I choć historia zakończyła się w Jadownikach, to dwoje głównych bohaterów nie byli nigdy mieszkańcami tej wsi. Trzydziestodwuletni Piotr pochodził z Tuchowa. Dwudziestodziewięcioletnia Iwona była z Lipnicy Dolnej. Kiedyś kochali się na zabój. Nie wyobrażali sobie bez siebie życia. Przez ostatnie osiem lat byli niemal nierozłączni. Piotr był oparciem dla Iwony, której życie nie rozpieszczało. Kobieta pochodziła z ubogiej rodziny, utrzymywała się z pracy dorywczej. W jednym domu mieszkała cała jej rodzina. Niestety po kolei każdy z jej członków umierał. W dwa tysiące trzecim roku ojciec Iwony zmarł na zawał. Cztery lata później w rzece Dunajec utopił się jej ówczesny narzeczony oraz jej brat. Tego samego roku, w Dzień Wszystkich Świętych, jej wujek został śmiertelnie potrącony na pasach. W dwa tysiące jedenastym roku zmarła jej matka, a niedługo później babcia Iwony. Kobieta została więc całkiem sama. Największe wsparcie otrzymywała właśnie od Piotra. Mężczyzna bardzo kochał Iwonę. Każdego dnia dziękował Bogu za to, że miał ją u swojego boku. Bardzo dobrze im się układało, praktycznie się nie kłócili. Była to dla niego miła odmiana, bo przed Iwoną przeżył ciężkie rozstanie. Bał się, że kolejna kobieta mogła skrzywdzić go tak samo. Jednak na szczęście nic na to nie wskazywało.
Iwona z przyjaciółki stała się miłością jego życia. Zamieszkali w domu nieżyjących rodziców kobiety. Planowali wspólną przyszłość. Piotr oświadczył się Iwonie w obecności swoich rodziców. Zarówno jego ojciec, jak i matka polubili przyszłą synową. Uważali, że jest miła i sympatyczna. Iwona tak samo zapewniała ich, że nie skrzywdzi Piotrka i bardzo go kocha. W dwa tysiące dwunastym roku para była na najlepszej drodze do zbudowania własnej, szczęśliwej rodziny. Dopełnieniem ich miłości miało być wspólne dziecko. Ich marzenie spełniło się, bo Iwona zaszła w upragnioną ciążę. Był to najpiękniejszy okres w życiu tej dwójki. Każdy kolejny miesiąc upływał im na oczekiwaniu na swoje upragnione dziecko. Wiedzieli, że dadzą sobie doskonale radę, a gdy tylko ich syn lub córeczka pojawi się na świecie, ich życie będzie wyglądało zupełnie inaczej. Będzie tak dobrze jak nigdy dotąd. Nikt nawet nie zakładał, że coś mogło pójść nie tak. Nikt nie spodziewał się, że ciąża Iwony skończy się tak tragicznie. Kobieta straciła dziecko, będąc w siódmym miesiącu. Urodziła martwe dziecko, które musiała pochować. Zamiast cieszyć się z bycia mamą, Iwona wylewała łzy nad grobem swojego wyczekiwanego dziecka. Kobieta urodziła synka, którego razem z Piotrem nazwali Eryk. Ta sytuacja załamała Iwonę. Kobieta nie była w stanie wrócić do pracy. Cały obowiązek utrzymania spadł na Piotra. Mężczyzna zatrudnił się w firmie przewozowej i rozpoczął wyjazdy za granicę. Rzadko bywał w domu, co wkrótce wpłynęło negatywnie na ich relacje. Odległość dawała się we znaki. Pomimo że planowali starania o kolejne dziecko, a później ślub i kupno mieszkania, to i tak zaczęli się od siebie oddalać. Dzieliła ich odległość zarówno fizyczna, jak i emocjonalna. Iwona podejmowała się różnych prac. Pracowała w piekarni, później lepiła pierogi, handlowała nawet tytoniem. Piotr dziwił się, bo kobieta owszem garnęła się do pracy, ale nie przynosiła do domu żadnych pieniędzy z tego tytułu. Gdy mężczyzna zjeżdżał na kilka dni do domu, Iwona zawsze chodziła na nocki do pracy. Piotr denerwował się, że mają tak mało czasu dla siebie, a Iwona zamiast pobyć z nim woli sobie dorabiać. Pieniądze były jej widocznie bardzo potrzebne, bo zaczęła sprzedawać również złoto, które posiadała. Były to przede wszystkim prezenty od Piotrka. Wkrótce sprzedała w lombardzie nawet swój pierścionek zaręczynowy.
W ich związku działo się coraz gorzej. Żyli niby razem, a jednak osobno. Gdyby tego było mało, Piotr zaczął podejrzewać Iwonę o zdradę. W połowie lutego dwa tysiące piętnastego roku Piotr miał już pewność, że jego partnerka jest mu niewierna. Wszystko za sprawą jednego połączenia telefonicznego. Mężczyzna zadzwonił do swojej kobiety, a gdy ta odebrała telefon, wydawała się być kompletnie zdezorientowana. W dodatku Piotr usłyszał sapanie ukochanej. Iwona starała się go przekonać, że nie zdradza swojego partnera. Miała w momencie, gdy zadzwonił telefon, szarpać się z inną osobą. Piotra nie przekonywały te wymówki. Postanowił zakończyć ich związek. Nie mógł uwierzyć, że Iwona go zdradza. Był pewny, że jej niewierność trwa już dłuższy czas. Zapewne od momentu, kiedy zaczęło się między nimi psuć. Mężczyzna nie spodziewał się, że kiedykolwiek rozstanie się z Iwoną. Był pewny, że jego partnerka nadal go kocha i jakoś uda im się dojść do porozumienia. Niestety kobieta nie zamierzała wracać do mężczyzny, a każda próba rozmowy podejmowana przez Piotrka kończyła się fiaskiem. Gwoździem do trumny było wypłacenie przez Iwonę z ich wspólnego konta wszystkich oszczędności, jakie para przez lata zbierała. Życie straciło dla Piotrka sens. Nie mógł pogodzić się z tym, że osoba, którą tak kochał, go oszukała. Emocje, które przeżywał, były na tyle duże, że mężczyzna podjął nawet próbę samobójczą. Nie ukrywał, że zrobił to też po to, by zwrócić na siebie uwagę ukochanej. Nadużył lekarstw i trafił na oddział toksykologii. Iwony jednak nie odzyskał. Piotr miał żal do bliskich, że nikt nie ostrzegł go przed Iwoną, mimo że ponoć wszyscy wiedzieli, jaka ona naprawdę jest. Z każdym kolejnym dniem jego wielka miłość zamieniała się w nienawiść. W Piotrze rodziła się chęć zemsty na kobiecie. Planował sposoby na to, by dać Iwonie nauczkę. Myślał o tym, by wywieźć swoją byłą partnerkę do lasu i tam ją postraszyć. Rosnącą w nim złość spotęgowała jeszcze wiadomość, że Iwona po rozstaniu nie była długo sama. Od jakiegoś czasu mieszkała w Jadownikach razem ze swoim nowym partnerem, Piotrkiem. Para zajmowała jeden z pokoi w hostelu przy ulicy Sportowej.
Wzburzony Piotr nie mógł pogodzić się z tym, że jego była partnerka tak szybko układała sobie życie z innym mężczyzną. W końcu dopiero co się rozstali, a ona już była w objęciach innego. W dodatku Piotr doskonale znał nowego wybranka Iwony, bo był to jego znajomy. Rozżalony Piotr pierwszego marca wrzucił post na swój profil na Facebooku, w którym dokładnie opisał cały przebieg ich kilkuletniego związku. Zacytuję teraz wpis, który mężczyzna dodał. Iwona O. oszustką. Jeśli jesteś poszkodowany, poszkodowana, bądź masz więcej informacji na jej temat lub masz resztki sumienia i ewentualnie chęć zeznawania w sądzie przeciwko Iwonie O, aby uchronić innych ludzi przed nią, proszę o kontakt poprzez Facebook. Byłem z Iwoną O w związku siedem i pół roku. Iwona O prowadziła w tym czasie podwójne życie. Od około trzech lat jest także w związku z Piotrem Z z Brzeska, który doskonale wiedział, że ma narzeczonego. Ona rzekomo jeździła do pracy na piekarni, a jeździła głównie do niego, bądź siedziała z nim w domu w Lipnicy Dolnej. Ja, pracując jako kierowca międzynarodowy, w domu bywałem około tydzień w miesiącu. Resztę czasu spędzała z nim lub sporadycznie z Piotrkiem W. z Lipnicy Górnej oraz pewnie z innymi. Wszystkiego świadkiem był między innymi jej kuzyn Bogdan, który z nami mieszkał, ale się bał mówić, aby nie stracić dachu nad głową. Z tego powodu też kazała mu oddać znaczną sumę pieniędzy, które miał odłożone na czarną godzinę. Oprócz tego, jak się okazało, także z renty zabierała mu większość pieniędzy. Także ode mnie oraz innych wyciągnęła sporo pieniędzy. Zainteresowanych proszę o kontakt poprzez Facebook. Iwona przeczytała wszystkie te słowa. Zadzwoniła do Piotrka, mówiąc, że to wszystko nieprawda, że ona nadal go kocha i chce znowu z nim być. Powiedziała nawet, że jest w stanie poddać się badaniu wariografem, by tylko udowodnić Piotrkowi, że mówi prawdę. Piotr nie wierzył jednak w zapewnienia byłej narzeczonej. Dokładnie dwa dni później Piotr chciał rozmówić się osobiście z ukochaną. Mężczyzna zaczął podważać każdy aspekt jego związku z Iwoną. Zaczął poddawać w wątpliwość również to, czy był ojcem dziecka, które przedwcześnie zmarło. Wiedział, że sam nigdy się tego nie dowie. Musiał porozmawiać z byłą partnerką, by usłyszeć od niej całą prawdę. Postanowił z samego rana rozmówić się z Iwoną. Wcześniej rozpytał znajomych o dokładne miejsce jej zamieszkania. Piotr był przekonany, że kobieta będzie sama w pokoju, bo jej nowy partner powinien być już o tej porze w pracy. Piotr dokładnie się przygotował. Do jednego z rękawów włożył nóż myśliwski. Trzy następne małe noże ukrył za paskiem na plecach.
O godzinie siódmej trzydzieści Piotr stawił się w hostelu. Podszedł do drzwi pokoju Iwony i z całej siły zaczął w nie walić. Po chwili otworzył je zaspany partner kobiety. Piotr zdziwił się obecnością mężczyzny w hostelu. Był pewien, że nie będzie go na miejscu, a on będzie mógł na spokojnie porozmawiać z Iwoną. Widok nowego partnera jego ukochanej wzbudził w nim ogromną złość. Piotr wyciągnął z rękawa nóż i zaatakował nim mężczyznę stojącego przed nim. Cios okazał się być celny, ranny jednak nie upada na podłogę i jest w stanie podjąć próbę ratowania swojej kobiety. Piotr nie zamierza oszczędzić również jej. Partner Iwony wybiega z pokoju, by wezwać pomoc. Piotr zostaje sam na sam z byłą partnerką. Nie zamierza uciekać. Nie boi się tego, że prawdopodobnie zaraz na miejscu będzie policja. Piotr zamyka drzwi na klucz i zaczyna zadawać Iwonie kolejne ciosy. Kobieta nie miała żadnych szans. Piotr raz po raz na oślep uderza ją nożem. Do drzwi puka policja. Mężczyzna nic sobie z tego nie robi. Nie zamierza oddać się tak łatwo w ręce policji. Nadal zadaje ciosy, pastwiąc się nad ciałem swojej ukochanej. Po chwili do pokoju wchodzą policjanci, którzy byli zmuszeni wyważyć drzwi. Piotr zostaje obezwładniony. Ciało Iwony leżało w kałuży krwi. Kobieta nie żyła. Miała rany cięte i kłute. Śledczy nie byli w stanie się ich doliczyć. Przybyły na miejsce lekarz jednoznacznie stwierdził zgon. Całe pomieszczenie wyglądało jak kadr z horroru. Wszędzie była krew. Piotr został skuty w kajdanki i wyprowadzony z hostelu. W mieszkaniu zabezpieczono trzy noże, w tym jeden myśliwski. Na kolejnych dwóch były ślady krwi. Piotr S. po zatrzymaniu nie trafił od razu do policyjnej izby zatrzymań. Został najpierw przewieziony na szpitalny oddział ratunkowy w Brzesku. Podczas szamotaniny w hostelu sam został lekko ranny w okolice skroni i nadgarstka. Przez kilkadziesiąt minut był opatrywany i badany przez lekarzy. Oczywiście wszystkie czynności były wykonywane w asyście pilnujących go policjantów. Piotr miał sprawiać wrażenie nieobecnego, tak jakby powoli docierało do niego, co zrobił.
Mężczyzna do późnych godzin popołudniowych był przesłuchiwany w prokuraturze rejonowej w Brzesku. Został przebadany na obecność alkoholu we krwi. Wynik wykazał, że Piotr w trakcie popełnienia czynu był trzeźwy. Zbadano również, czy nie był pod wpływem innych środków odurzających. Piotr podczas przesłuchania złożył obszerne wyjaśnienia. Jeśli chodzi o najistotniejsze okoliczności, zasłaniał się niepamięcią. Nie potrafił lub nie chciał jednoznacznie określić, czy zabił swoją byłą partnerkę, czy nie. Tłumaczył się tym, że urwał mu się film. Stwierdził jedynie, że Iwona i tak za mało cierpiała. Na pytanie policjantów, dlaczego to zrobił, Piotr miał odpowiedzieć, bo to była zła kobieta. Prokurator miał wystarczającą liczbę dowodów, by móc przedstawić Piotrowi zarzut. Przedstawiono mu zarzut zabójstwa popełnionego z zamiarem bezpośrednim i ze szczególnym okrucieństwem. Podczas przesłuchania wyszło na jaw wiele kwestii, które mogły wskazywać na motyw zbrodni. Jedną z nich była zazdrość Piotra. Piotr został tymczasowo aresztowany na trzy miesiące. Groziło mu dożywocie. W toku śledztwa wyszło również na jaw, że dwa miesiące przed śmiercią Iwona otrzymała informację, że nieznany sprawca zbezcześcił sześć grobów na cmentarzu w jej rodzinnej miejscowości. Były to miejsca spoczynku bliskich osób Iwony, jej członków rodziny. Ktoś powyrywał krzyże, roztrzaskał tablice i uszkodził płyty. Największe szkody powstały przy tabliczce, na której była wyryta data śmierci Eryka, jej przedwcześnie zmarłego synka. Sprawa wyglądała na ewidentnie zaplanowany atak, ale sprawcy nie wykryto. Wkrótce również policja umorzyła śledztwo. Po śmierci Iwony padały podejrzenia, że to Piotr mógł zdewastować groby, by sprawić przykrość swojej ukochanej, ale i również by ją nastraszyć. Biegli z Zakładu Medycyny Sądowej z Krakowa byli zszokowani obrażeniami dwudziestodziewięciolatki. Jeden z biegłych zeznał, że w swojej dwudziestoośmioletniej karierze zawodowej nie spotkał się z tak drastycznym zabójstwem. Piotr zadał swojej byłej partnerce aż sto dwadzieścia trzy ciosy. Pastwił się przy tym nad swoją ofiarą. Rozciął jej usta nożem, wykonując tak zwany uśmiech Jokera. Dodatkowo okaleczył jej nos, okolice oczu i krocza.
Iwona została pochowana w rodzinnym grobowcu na cmentarzu parafialnym w Lipnicy Dolnej, obok matki, ojca i swojego sześciomiesięcznego synka Eryka. Na prostym granitowym nagrobku brakuje jednak tabliczki z jej nazwiskiem. Nie ma kto o to zadbać. Większość członków jej rodziny już nie żyje, a rodzina, która została, nie chce być kojarzona z Iwoną. Po śmierci kobiety członkowie jej rodziny nie wypowiadali się o niej pozytywnie. Ciocia ofiary mówiła, że odcina się od zmarłej, bo zaznała od niej wielu krzywd i upokorzeń. Kobieta dodaje, że życie rzeczywiście bardzo doświadczyło Iwonę, ale według niej Iwona zasłużyła sobie na taki los. Zmarła miała włóczyć się z różnymi typami i nie mieć w okolicy dobrej opinii. Gdy Piotr wyjeżdżał do pracy, Iwona miała sprowadzać do domu różnych mężczyzn. Sąsiedzi nieraz byli świadkami, jak Iwona z plecakiem na plecach łapała stopa. Wsiadała do obcego samochodu i wracała do domu po dwóch, trzech dniach. Wujek Iwony, który był także jej sąsiadem, stwierdził, że gdyby zmarła dobrze się prowadziła, nie spotkałaby ją taka sytuacja. Mężczyzna miał sporo do powiedzenia na temat Iwony, ale nie chciał z dziennikarzami dzielić się tajemnicami jego rodziny. Oskarżony Piotr S. został poddany obserwacji sądowo-psychiatrycznej. Biegli stwierdzili, że w chwili popełnienia zabójstwa był poczytalny. Zachowanie Piotra, jego brutalny atak mógł wskazywać na zaburzenia psychiczne, jednak psychiatrzy nie stwierdzili podczas obserwacji żadnych odchyleń od normy. W chwili popełnienia przestępstwa podejrzany miał zdolność rozpoznawania znaczenia swoich czynów i pokierowania swoim postępowaniem. Po sześciu miesiącach od tragicznych wydarzeń przed Sądem Okręgowym w Tarnowie rozpoczął się proces Piotra S. Prokuratura domagała się dla oskarżonego dożywocia z zaznaczeniem, że o przedterminowe zwolnienie będzie mógł ubiegać się nie wcześniej niż po odbyciu trzydziestu pięciu lat kary. Obrona próbowała dowieść, że do zbrodni doszło w afekcie wskutek silnego wzburzenia, którego miał doznać Piotr S., widząc swoją miłość z nowym partnerem. Według obrony ich klient poszedł do hostelu, by porozmawiać z Iwoną. Nie spodziewał się, że zastanie ją tam z jej nowym partnerem. Sytuacja miała wymknąć się spod kontroli. Sam Piotr miał przekonywać, że zabrał ze sobą noże, bo dbał o swoje bezpieczeństwo. Obrona oczywiście próbowała również forsować tezę, że zabójstwo, którego dopuścił się ich klient, po części było spowodowane zachowaniem samej ofiary. Zdaniem obrony, była partnerka Piotra miała oszukiwać go na temat swoich uczuć do niego. Zapewniała oskarżonego o swojej miłości, podczas gdy spotykała się już z innymi mężczyznami. Adwokaci broniący Piotra wnioskowali o karę nieprzekraczającą dwunastu lat więzienia.
Przed sądem nie zeznawali zarówno rodzice Piotra, którzy znajdowali się za granicą, jak i Piotr Z., partner Iwony, który był świadkiem wydarzeń. Sąd Okręgowy w Tarnowie skazał Piotra S. na karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Piotr będzie mógł ubiegać się o przedterminowe zwolnienie z więzienia nie wcześniej niż po odbyciu dwudziestu lat kary. Zdaniem sądu kara dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności jest równie surowa co dożywocie. Sąd wziął pod uwagę wcześniejszą niekaralność sprawcy oraz jego nieposzlakowaną opinię, którą cieszył się przed dokonaniem zbrodni. Były to czynniki łagodzące, mające wpływ na niższy wymiar kary. Kolejna okoliczność, która wpłynęła na to, że sąd nie skazał Piotra na dożywocie, był fakt, że skazany zadał swojej partnerce ponad sto ciosów. Taka liczba uderzeń była niewspółmierna do skutku, jaki Piotr chciał osiągnąć, czyli do zabicia dziewczyny. Było to tak zwane overkilling, czyli nadzabijanie. To zjawisko polega na zadawaniu większej ilości ciosów niż jest potrzebnych do pozbawienia kogoś życia. Sąd nie zgodził się też z obrońcami, którzy przekonywali, że Piotr S. zabił swoją byłą dziewczynę pod wpływem silnych emocji. Sąd nie zgodził się z tą argumentacją, twierdząc, że oskarżony zaplanował zbrodnię, a o nowym związku kobiety wiedział znacznie wcześniej. Sędzia podkreślił, cytuję: Oskarżony chciał dokonać zemsty. W tym celu zaopatrzył się w noże i udał się do hostelu, gdzie przebywała jego dziewczyna. Oskarżony chciał, by dziewczyna cierpiała. Sąd odniósł się również do tezy obrony dotyczącej winy samej ofiary. W opinii sędziego oceny moralne tego, jak zachowywała się pokrzywdzona, nie są bez znaczenia. Niemniej jednak nie mogą przesłaniać tego, co uczynił oskarżony. Jego zachowanie było odrażające i musiał ponieść za nie surową karę. Wyrok nie był prawomocny. Nie znalazłam informacji, czy któraś ze stron się od niego odwołała i jeśli tak, to czy wyrok ten uległ zmianie. Dziennikarze programu Uwaga rozmawiali z rodzicami skazanego Piotra. Wiedzą, że ich syn musi ponieść karę za to, co zrobił, ale wiedzą, że mężczyzna po prostu psychicznie nie udźwignął całej tej sytuacji. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszej historii. To wszystko, co dla Was przygotowałam. Dajcie znać, czy ktoś z Was słyszał już wcześniej o tej sprawie, a może ktoś pochodzi z Jadownik i na bieżąco obserwował, jak ta sprawa się rozwijała.
W następnym odcinku powrócimy do serii Gdzie jesteś? Opowiem Wam o zaginięciu małżeństwa Drzewińskich. Mam nadzieję, że usłyszymy się już w tą niedzielę. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, to serdecznie Was do tego zachęcam, aby być na bieżąco z każdym kolejnym odcinkiem. Będę wdzięczna za kliknięcie łapki w górę i zostawienia komentarza. Przy okazji chciałabym serdecznie zaprosić Was do subskrypcji mojego drugiego kanału, Świat Zbrodni, gdzie omawiam sprawy wyłącznie z zagranicy. Ostatnio pojawił się tam czterogodzinny odcinek o rodzinie Watts. Jest to moim zdaniem takie kompendium wiedzy na temat tej sprawy i uważam, że osoby, które nie słyszały wcześniej o tej historii, będą miały w pełni przedstawiony obraz Wattsów, ale również ci, którzy doskonale znają ten temat, zapewne wyłapią jakieś nowe informacje, o których wcześniej nie słyszały. Wszystkie linki znajdują się w opisie pod filmem. My słyszymy się w następnym odcinku. Do usłyszenia i uważajcie na siebie.